No cześć kochani widzowie. Godzina 7:40 rano. Trochę późno. To znaczy bardzo wcześnie jak na naszą porę. Bardzo wcześnie. Ta kawęńka. Ale z uwagi na to, co robimy dzisiaj, to po prostu już jest trochę późno. No, a co robimy? Jedziemy. Zabieramy Was na wycieczkę nad morze. Ale nad to fajne morze. Także teraz bądźcie z nami, będzie fajny filmik. No i patrzcie, jak to tutaj jest na Filipinach. Szanszan się szykuje. Prepare, chyba, Szanszan?
We go beach.
Yes. Tutaj też. I nawet tym razem bierzemy ten. Pokaż mi tutaj. Zobacz, zobaczcie, bierzemy walizkę. Rzadko bierzemy walizkę. Walizkę bierzemy wtedy, kiedy jedziemy gdzieś dalej. No to dzisiaj bierzemy walizkę, kochani. Czyli szykuje się fajny film. Więc bądźcie z nami. Muszę się rozgadać. Kurczę. Poszedłem spać dosyć późno. Chyba koło trzeciej z hakiem. A tu 7:40. No. Rozgadać się trzeba, oczy trzeba odkleić. Kurczę. Też mi pomasowała Lalin znowu tą maszyną twarz. A przy okazji, kurczę, mieliśmy historię. <laughs> Zobaczcie sobie, co się stało, co było wieczorem, jak wróciliśmy do chaty. Po prostu polewka taka, że hej. No to popatrzcie. Przed chwilą właśnie jest godzina już 1:00 w nocy, w chacie jesteśmy. Ale właśnie się coś wydarzyło ważnego, muszę wam o tym powiedzieć. Lalin sobie maseczkę robi taką, wygładza sobie buzię taką maszyną, co nie? Mi też kiedyś po buzi jeździła. <laughs> No i właśnie podłączyła zamiast maszyny żelazko takie małe, ma podobne do tej maszyny. <laughs>
Hello, I almost put in my face.
No i prawie, że po buzi sobie pojechała tym żelazkiem, słuchajcie. <laughs> Rączka podobna, wielkość podobna.
I know watching, I just didn't watch. And then I was
Ale byś miała taki mark bahan.
Like Pac-Man.
<laughs> yeah, I tell you.
Taki kurde, byśmy jechali ty do Digos, kurde, <laughs> what happened to you?
<laughs> Give lunch, give iron akong face. Hello, I
No, takie malutkie żelazko jak ta maszynka, zobaczcie. <laughs>
<laughs> almost the same.
Niepoważne. Aż Daniel do niej mówi, bo się zaczęła sama śmiać, tak się zaczęła śmiać, że aż nie mogła oddychać.
Yeah.
Aż Daniel mówi do niej, żeby cicho. <laughs> Quiet, mami, ty wa.
Yeah.
Tiga mo, mura mag-init. I feel like, oh, why it's init?
No czuję, że taki gorąco mówi.
This is not.
A ta maszyna też ma regulację, że można na ciepło nastawić.
Yeah, have regulator.
No ale nie gorące, nie jak żelazko. <laughs> I very init, no.
Yeah, very init. This is for clothes. <laughs>
Jest zmęczona. Zmęczona jest po prostu Laliny, tyle, no. No dobrze, że sobie na buzię nie położyła tego. Bo by było na mnie, <laughs> że coś jej zrobiłem. No,
It's time to relax. So
no dobra. A już sobie krem przyszykowała? O, aloe vera ready? <laughs> Ready, ty ma?
and iron. Oh my God. <laughs> Scary.
Klapki. Jesus. No to jedziemy, kochani. Wyjeżdżamy z miasta. We go to make some first travel. First from last 60 days. To znaczy taka relaksująca wyprawka. Całodzienna. Całodzienna. Także gdzieś mamy robotę dzisiaj. Ale nie martwcie się, mamy telefony. Lalin, kurczę, always monitoring. Tam jest bardzo dużo zamówień na telefon. Ona wysyła tych po odbiór chłopaków na motorach. Duża część sprzedaży. No ale dobra, nie o pracy. Jedziemy na plażę. We not talk about work, about go sa beach. Moja pani dzisiaj jest na żółto. She is yellow tutaj. No, plażowo. Przed nami około 150-160 km, a nie, z 200 nawet. I z powrotem, no to ho, ho, nie wiem, czy wrócimy dzisiaj. A jak nie, to wasza wina. No. Nie, no nie będziemy. Jak będzie późno, to nie będę po nocy jechał. Na Filipinach jest bardzo niebezpiecznie. A poza tym mam przyciemnioną szybę i to jeszcze bardziej nic nie widzę. Dobra, nie gadam. Kierujemy, jedziemy w stronę morza. Pogoda ładna, widzicie? No, a teraz pod słońce chyba będziemy jechać. Skręcamy na południe. Okej, i droga na południe wyspy. No, tutaj mamy jakiś taki checkpoint już uzbrojony. Zobaczcie, żołnierze.
Zatrzymują nas na drodze. No nie nas. Ale jest checkpoint. No.
Daddy, maybe
Sir, good morning.
Nice gun.
Sir, good morning.
Morning!
Thank you, sir.
No i widzieliście, nie? Nie ma żartów, a to jeszcze biały dzień teraz. No ale tak to jest na Mindanao, że jest bezpiecznie. Jak już się gdzieś człowiek wypuszcza dalej, to jest wojsko, jest policja. Bezpiecznie. No to jedziemy dalej. Daniel chce bajkę. Daniel chce bajkę oglądać. Ale zobaczcie, jadą w pasach, nie? Daniel w pasach i Szanszan w pasach. Ona przykryta. Jaki zakręt. I tu też zakręt, o. Kolejny zakręt. Taka jazda, kochani, no to jedziemy. Ze mną jedziecie wszyscy, co? To dobrze.
No, nice.
Trochę głodni jesteśmy, Lalin kupuje w piekarni bułki jakieś na drogę. Dobra. And 100 mirror. First road, road, road. Zobaczcie, kochani, jaki ładny mostek. Tu już kiedyś byliśmy. Dobra.
Zobaczcie sobie, jaka ładna droga. A jesteśmy już głęboko na prowincji. I droga jest ładna. Także na Filipinach, kochani, no one się rozwijają, te Filipiny. Kiedyś zrobię odcinek o tym, jaki duży potencjał mają Filipiny dla przyszłej turystyki, zwłaszcza dla Polaków. No bo to jest taki kraj w zasięgu naszego portfela. I to bardzo. Także na razie się rozwijają, budują drogi, będzie łatwiej podróżować. Już jest łatwiej podróżować niż kiedyś, co wtedy, kiedy przyjechałem. No zobaczcie, jaka droga, kochani. Jeszcze mają trochę takie przyzwyczajenia wiejskie. Patrzcie, na poboczu jest ryż, oni suszą ryż na poboczu. I tutaj to samo. No bo te
No,
pobocza to dla nich nowość. Kiedyś po tym chodzili, a teraz jest to ulica. I znów, zobaczcie, suszenie ryżu
Angelo is now answering.
na poboczu. Tak się suszy ryż. A potem się go muska. No i szybko, szybko. No i zapomniałem kupić sobie siatki na barbecue, na grilla, więc kupuję. Tutaj zatrzymaliśmy się przy drodze. Pani mi tnie. Kupiłem sobie 40 cm za chyba 80 pesos. Mam tą siatkę, nawet lepszą. Tylko że zapomniałem wziąć. Już specjalnie ucięta na te barbecue. A nasi stoją tam i czekają. Już jesteśmy niedaleko, więc muszę kupić tą siatkę. Właśnie tak jedziemy z Lalin i gadamy. I się okazuje, że kurczę siatki nie ma. No, będzie na ten. Ręcznie to tną. Będzie na barbecue. Na grilla po polsku się mówi, nie na barbecue. No i tutaj o, materiały budowlane sprzedają. Sklep wygląda tak. Przy okazji wam pokażę. Rurki, tuby, plastyki, płyty pilśniowe, farby, krany, złączki, gwoździe i jakieś tam proste narzędzia. A cement jeszcze mają.
No i te druty takie budowlane do konstrukcji, tak? Te ósemki chyba i dwunastki. No to siateczka kupiona, bo mi inaczej kurczak pospada do ogniska. Dobra, chowamy do bagażnika. Jedziemy. Pokazuję wam czasami pola ryżowe, jak sadzą ryż albo w ogóle jak to wygląda. No to teraz pokażę wam, jak wygląda już, jak rośnie. No a rośnie tak. Zobaczcie. Ryż z bliska. No tak wygląda. Już jest na pół metra, 60 centymetrów wysoki. Jak pszenica. Zobaczcie, źdźbło ryżu. No i rosną. Powiem wam, że ryż wygląda ładnie. Naprawdę mi się z pszenicą kojarzy. Hałasują samochody, bo przy drodze stanąłem. To wam pokażę. No i się to wszystko kołysze na wietrze. Tak właśnie rośnie ryż, kochani. <clears throat> No a pole wygląda tak. I on lubi takie błoto. Zobaczcie, tu jest tak miękko. Nie wchodzę tam, bo będzie po prostu bagno. Ryż po prostu lubi wodę, kochani. Lubi wodę. Woła mnie Daniel.
Wait lang kay mag.
O, w tej miejscowości kupimy może jakieś rzeczy. Tu już jest morze.
Wow, hala gwapo ang dagat today. Init lang. <laughs>
W tej wiosce może rybkę kupimy, jakieś warzywa jeszcze kupimy. To może Lalin zrobi sałatkę. Godzina 11, czyli trochę późno jak na start, ale jechało się parę godzin. Dużo ominąłem, czyli nie nagrywałem za bardzo, chociaż i tak stanęliśmy kilka razy.
No to miejscowość na prowincji wygląda tak jak wszędzie praktycznie. To jest taka większa miejscowość. Zresztą ta miejscowość ma dla mnie duże znaczenie, bo tu właśnie wylądowałem kiedyś na Mindanao ze swoją pierwszą, że tak powiem, dziewczyną. A tu o, zobaczcie, jest woda, rzeka
Mm.
i jest morze.
Wow.
Tam, kochani, gdzie widzicie to miejsce, to gdzie te łódki poparkowane, to właśnie tam ja mieszkałem kiedyś. I tam <laughs> stałem się biedakiem. Mimo że miałem 4 łódki i zobaczcie, jaki jest piękny dostęp do morza.
Oh.
No dobra, jedziemy na rynek. Parę lat minęło, ale na rynku mnie tutaj jeszcze pamiętają. Tylko że już nie jako biedaka, ale przyjeżdżam jakimiś samochodami, już mam rodzinę. Trochę im zajęło, żeby mi nie dokuczać. No i zaczynają już z szacunkiem się do mnie odzywać. Jestem po drodze na rynku w małej wiosce, właśnie w tej, w której mieszkałem. No i pokażę wam teraz takie fajne rybki. Chyba kupię ze dwie rybki na barbecue. Jakie kolorowe. 340 za kilogram. To jakbym dwie takie kupił, to ile by to było? Ale to jest białe mięso, dlatego je lubię. No ale to zawsze, zaraz zobaczymy. Lapu lapu?
Lipti.
Rybki. Te jeszcze są takie fajne, kolorowe. No. Ale ta jest lepsza, te są lepsze. Zobaczcie, jaka ryba z zębami. Taka jak ugryzie, to boli. I krabiki.
700, sir.
That 700.
Kilo.
Depende.
Depende sa kada.
Są takiej wielkości. Więc nakręcę znajomych.
Ay.
Na vlogging. A. Zobaczcie. Świeże warzywa, tylko to jest daleko od Butuanu. A skoro daleko od Butuanu, no droższe będą tam, tutaj. Kupię jakieś pomidorki, jakieś lemonki. Ok, we will buy some. Kupimy coś. No to już jest taka droga dojazdowa, kochani, do plaży. Już przyjechaliśmy. Teraz jedziemy już prosto do morza. Ta miejscowość to jest Municipal Cagwait. I jest ładna plaża tutaj w tym miejscu.
Foreigner na.
O.
Magsilip.
Zobaczcie, i już od razu widać, że są turyści. A ja podjadę tutaj i zobaczymy, czy mnie skasują. Hey boss.
May to.
My auto.
Taga saan sir?
O, adere. Welcome in my vlog. <laughs> Oh, my wife and me, children. Salamat.
Daddy, on the Wi-Fi.
Kochani, no i się okazało, że nie płacę za wjazd. Sami widzieliście.
On the Wi-Fi.
Chcieli mnie skasować za bilety, za wjazd na ten, bo to jest taka fajna plaża. Się płaci.
Daddy,
Ale ja jako, że lokalny jestem, ja mam przecież prawo jazdy stąd.
wow, we're in the beach.
Tutaj kiedyś dostałem tak w dupę od tego miejsca, że teraz sobie nadrabiam po prostu.
It's like my neck broke my bone.
No a tam już jest plaża.
This is, let me, yeah, because it ruined.
Okej. Zobaczcie, no tam już plaża jest, tak?
Wow, nice ang beach today.
A my jedziemy. Bo mam swoje ulubione miejsce tutaj, jeżeli chodzi o piknik.
It's not the head.
Jest tutaj kilka takich fajnych resorcików, ale ja mam swoje ulubione. Sobie samochód pobrudzę, ten biały. <laughs> Ale dobrze.
You've been driving continuously for 3 hours and 45 minutes.
To znaczy, że mam odpocząć. Mówi mi ten samochód, że już za długo jadę i powinienem odpocząć chyba. Że już kieruję 3 godziny i 45 minut.
Ow.
Dobra, mam nadzieję, że nie ma za dużo turystów tutaj, bo tutaj właśnie to dlatego lubię to miejsce.
I left the door open.
Dzisiaj jest dzień tygodnia, a nie weekend.
Gallery.
No, parkujemy. No to rozpakowujemy samochód, każdy pomaga. I usiądziemy sobie tam. Tam Szanszan idzie, to tam będziemy siedzieć. Weźmiemy duży cottage. No i jesteśmy na plaży, kochani. Na plaży. Chyba widać. We are in the beach, ja?
Yes.
Ja. No to pokażę wam teraz morze. No to tak tutaj jest, o. No i co, kochani, podoba wam się?
Daniel! Daniel!
Szanszang już tu pływa.
Daniel! Tanaw-tanawa si Daniel Tan. Mag, ano, ay, lusot na di ay kung para
A Lalin. O.
So nice here.
No i co? Fajnie, co?
Now I get to bring it.
No, Filipińczycy mają takie zabawy. Kochani, no i tutaj się zaczyna nasz pobyt na plaży. Więc zrobię po prostu o tym osobny film i zapraszam na kolejny odcinek. Czyli jak ona pokazuje do swojej kamery tak, to znaczy, że działa, a u mnie nie.